Dwa i pół tysiąca lat temu grecki filozof Demokryt twierdził, że naturalnym kresem podziału wszystkich ciał na świecie są maleńkie cząstki dalej niepodzielne, które nazwał atomami, od greckiego słowa atomos, niepodzielny. Pogląd ten panował do końca dziewiętnastego wieku. Odkrycie i otrzymanie w stanie czystym radu i polonu przez Marię Skłodowską-Curie zapoczątkowało nie tylko chemię jądrową, ale przede wszystkim podważyło zasadę niepodzielności atomu i pobudziło do badań jego struktury. Jesteśmy w Muzeum Wielkiej Polki. Maria Skłodowska urodziła się w Warszawie w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym. Już w szkole wykazywała duże zdolności do nauk ścisłych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyjechała do Paryża. Mimo ciężkich warunków materialnych w ciągu zaledwie trzech lat ukończyła dwa fakultety, fizykę i matematykę. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku poślubiła fizyka i krystalografa Piotra Curie. Po odkryciu przez Becquerela tak zwanych promieni uranowych, Maria zajęła się badaniem natury tego promieniowania. Całe swoje życie poświęciła badaniom nad tym zjawiskiem. Jako promieniotwórcze składniki rudy uranowej odkryła dwa nowe pierwiastki: polon, nazwany tak na cześć ojczyzny Polski, oraz rad, którego nazwa pochodzi od łacińskiego słowa radius, czyli promień. Maria Skłodowska-Curie jest jedyną osobą odznaczoną dwukrotnie Nagrodą Nobla za wybitne prace w dziedzinie nauki, kultury i sztuki. Odkryte pierwiastki promieniotwórcze wysyłały nieustannie tajemnicze promieniowanie. Uczona nazwała je, jak już wiemy, radem i polonium. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku fizyk angielski Rutherford porównał strukturę atomu do systemu planetarnego, w którym jądro o ładunku dodatnim odpowiada Słońcu, a ujemne elektrony poruszające się wokół jądra po torach zamkniętych odpowiadają planetom. Teorię Rutherforda w tysiąc dziewięćset trzynastym roku udoskonalił duński fizyk Bohr, wprowadzając tak zwany kwantowo-mechaniczny model atomu. W modelu tym elektrony znajdowały się na powłokach elektronowych o określonej energii. Jądro atomu, w którym skoncentrowana jest cała masa, składa się z dwóch podstawowych cząstek elementarnych, dodatnio naładowanych protonów i obojętnych neutronów. Protony i neutrony mają wspólną nazwę nukleony.
A oto najmniejszy, najprostszy atom, atom wodoru. Jego jądro składa się tylko z jednej cząstki dodatniej, protonu. Wokół jądra krąży cząstka ujemna, elektron. Na zewnątrz atom jest obojętny. Ładunki jądra i elektronu są jednakowe, lecz o znakach przeciwnych. Jak wielka jest masa atomu wodoru? Spróbujmy ją przedstawić liczbowo. Masa atomu praktycznie zależy wyłącznie od jądra. Masa elektronu jest tysiąc osiemset czterdzieści razy mniejsza od masy protonu. Masa neutronu natomiast jest w przybliżeniu równa masie protonu. A oto charakterystyka podstawowych cząstek atomu. Symbole, ładunki, masa. Przyjmując za podstawę masę protonu, masy cząstek wyrażamy liczbami. Jądro jako całość jest naładowane dodatnio, a liczba protonów decyduje o jego ładunku. Nosi ona nazwę liczby atomowej danego pierwiastka, zwanej liczbą porządkową o symbolu Z. Mówiliśmy już, że atom na zewnątrz jest elektrycznie obojętny, ponieważ liczba protonów jest równa liczbie elektronów. Liczba atomowa równa jest liczbie protonów, ładunkowi jądra i liczbie elektronów. Liczba atomowa więc określa ilość elektronów w obojętnym atomie. Pierwiastek jest to zbiór atomów o jednakowej liczbie atomowej. Atomy danego pierwiastka muszą zawierać tę samą liczbę protonów. Sumaryczną liczbę nukleonów nazywamy liczbą masową i oznaczamy symbolem A.
Uwzględniając liczbę atomową Z i liczbę masową A, możemy w ten sposób przedstawić zapis pierwiastka. Między liczbą masową, liczbą atomową i liczbą neutronów istnieją proste zależności. Określmy dla przykładu liczbę cząstek elementarnych w atomie fosforu. A oto zapis pierwiastka. Protonów piętnaście, elektronów piętnaście. Liczbę neutronów wyliczamy, korzystając ze znanego wzoru. Jest ich szesnaście. Określmy również liczbę cząstek elementarnych w atomach chloru. W atomie chloru o liczbie masowej trzydzieści pięć i atomowej siedemnaście, siedemnaście protonów, siedemnaście elektronów, osiemnaście neutronów. Oraz w atomie chloru o liczbie masowej trzydzieści siedem i atomowej siedemnaście. siedemnaście protonów, siedemnaście elektronów, dwadzieścia neutronów. Czym różnią się te atomy? Różnią się liczbą masową, a dokładniej liczbą neutronów w jądrze. Są to atomy tego samego pierwiastka, ponieważ liczba atomowa jest jednakowa i wynosi siedemnaście. Izotopy są to atomy tego samego pierwiastka o identycznej liczbie atomowej, a różnych liczbach masowych. Okazało się, że większość istniejących w przyrodzie pierwiastków występuje w postaci kilku nawet izotopów. Możemy powiedzieć, że każdy izotop pierwiastka jest odrębnym nuklidem. Przeanalizujmy pierwiastek wodór. Jak już wiemy, atomy wodoru zawierają w jądrze tylko jeden proton. Są też atomy wodoru, które oprócz jednego protonu mają dodatkowo jeden neutron. Istnieją też atomy wodoru mające w jądrze dwa neutrony.
Czyli znane są atomy wodoru o masie jeden, dwa i trzy, o nazwach prot, deuter i tryt. Jeszcze raz zajmiemy się atomami chloru, który podobnie jak wodór posiada izotopy. W przyrodzie jest siedemdziesiąt pięć i czterdzieści trzy setne procent lżejszego izotopu chloru, cięższego zaś dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt siedem setnych procent. Masa atomowa pierwiastka posiadającego izotopy stanowi średnią masę atomową uwzględniającą ich procentowe występowanie w przyrodzie. Masa atomowa chloru jest masą średniego składu izotopowego jego atomów. Można ją obliczyć z tego równania. Masa atomowa jest masą średniego składu izotopowego atomów danego pierwiastka. I jeszcze jeden przykład obliczeniowy. Przyjmując masę atomową srebra równą stu siedmiu i osiemdziesięciu siedmiu setnych U, obliczamy skład izotopowy. Srebro składa się z dwóch izotopów o masach. Oznaczając przez X zawartość procentową izotopu o masie sto siedem U, a przez sto minus X o masie sto dziewięć U, otrzymamy równanie. Po rozwiązaniu otrzymujemy wyniki, czyli skład izotopowy atomów srebra wynosi pięćdziesiąt sześć i pół procent lżejszego i czterdzieści trzy i pół procent cięższego izotopu.
Izotopy znalazły szerokie zastosowanie, między innymi w medycynie, a także w rolnictwie. W medycynie izotopy znalazły zastosowanie do wykrywania i leczenia zmian nowotworowych w żywych tkankach. Przy ich pomocy przeprowadza się różnego rodzaju skomplikowane badania. Używane są tutaj między innymi izotopy kobaltu i jodu. W rolnictwie naukowcy naświetlają rośliny izotopem kobaltu, poszukując nowych, wysokowydajnych roślin. O innym wykorzystaniu izotopów w rolnictwie mówi doktor Ciepły z Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin w Radzikowie.
Chciałbym pokazać Państwu jeden z dalszych przykładów zastosowania izotopów promieniotwórczych, tym razem do badań nad fizjologią roślin. Mamy tu przykład y, ekspozycji liścia flagowego. Źródłem dwutlenku radioaktywnego węgla jest butla. Gaz płynie do zamkniętej kamery, w której dokonuje się proces asymilacji. Znakowane asymilaty mogą płynąć do różnych organów rośliny i to jest właśnie przedmiotem naszego badania. Zaznakowana materia organiczna wyprodukowana przez ten liść jest następnie rozdrabniana i w urządzeniu zliczającym, liczniku gazowym, zliczana. Kolejnym przykładem zastosowania izotopów promieniotwórczych, tym razem trzydzieści dwa P fosforu i osiemdziesiąt sześć R B rubidu, są badania nad mineralnym żywieniem roślin. Do pożywki dodajemy roztworu soli tych pierwiastków znakowanych o odpowiedniej aktywności. Korzenie pobierają te składniki mineralne, rozprowadzają w różne części roślin i pokazanym już uprzednio urządzeniem zliczającym dowiadujemy się o rozdziale i wielkości tego rozdziału oraz wielkości pobieranych składników mineralnych.
Wróćmy do budowy atomu. W przyrodzie stany o mniejszej energii są uprzywilejowane w porównaniu ze stanami o większej energii. Podczas spadania na przykład kamienia odzyskuje się energię, jaką należało włożyć, aby ten kamień podnieść na pewną wysokość.
Układ złożony z dwóch protonów i dwóch neutronów, połączonych w jądro, ma mniejszą energię niż układ tych czterech cząstek oddzielnie. Ta różnica energii wiąże ze sobą protony i neutrony w jądrze. Elektrony posiadają nie tylko właściwości korpuskularne, czyli stanowią niewielkie cząstki materialne, ale również falowe. Oglądany eksperyment wykazuje falowy charakter elektronów. Widzimy znane z fizyki zjawisko dyfrakcji, z prawej dla fali świetlnej, z lewej dla wiązki elektronów. Elektrony możemy więc traktować jako zjawisko falowe. Nie trudno powiązać falowy obraz elektronów z ich właściwościami korpuskularnymi. Chodzi tu o prawdopodobieństwo przebywania elektronu w określonym miejscu. Zagęszczenie punktów jest miarą prawdopodobnego przebywania elektronów w danym miejscu. Taką chmurę ujemnego ładunku nazywa się orbitalem. Orbital jest to miejsce najbardziej prawdopodobnego występowania elektronów wokół jądra. W atomie wodoru elektron może się znajdować tylko w stanach o określonej energii. Przy przejściu z poziomu wyższego na niższy towarzyszyć będzie emisja kwantu energii promieniowania. Im mniejsza jest ta różnica, tym większa jest długość fali emitowanego promieniowania. Do poglądowego przedstawienia stanów energetycznych służy tak zwany schemat termów. Pionowe strzałki symbolizują przejście między poszczególnymi stanami. Energia elektronu, moment pędu, spin oraz rzuty momentu pędu i spinu na wyróżniony kierunek mogą przybierać tylko wartości ściśle określone, skwantowane. Widzimy poziomy energetyczne elektronów, czyli powłoki w atomie. Energia danego elektronu zależy od głównej liczby kwantowej n.
Zgodnie z teorią Bohra podaje się, że elektrony występują na określonych poziomach lub powłokach z taką samą główną liczbą kwantową. W ramach znanych nam poziomów opisanych przez Bohra występują podpoziomy energetyczne i orbitale. W poziomie K występuje orbital S o kształcie kulistym i jest energetycznie najuboższy. W poziomie L występują oprócz orbitalu dwa S orbitale dwa P. Różnią się one jedynie położeniem w przestrzeni. Mają natomiast jednakową energię. Chemicy i fizycy mówią, że trzy stany dwa P są zdegenerowane, czyli posiadają identyczną energię, a różnią się położeniem w przestrzeni. Podobnie orbitale trzy D różnią się jedynie położeniem w przestrzeni, a posiadają identyczną energię. Orbitale tego samego typu na różnych poziomach nie różnią się kształtem, a jedynie wielkością. Na poziomie K występuje orbital S, na L orbitale S i P. Na poziomie M występują orbitale S, P i D. O rodzaju podpoziomu i kształcie orbitalu na danym poziomie decyduje poboczna liczba kwantowa L, którą obliczamy ze wzoru L równa się N minus jeden.
Na każdym orbitalu mogą znajdować się tylko dwa elektrony. L równa się zero orbital S. L równa się jeden orbital P. L równa się dwa orbital D. Maksymalną liczbę elektronów na danym poziomie określa wzór dwa n kwadrat, gdzie n jest to wartość głównej liczby kwantowej. Magnetyczna liczba kwantowa m określa ilość orbitali w danym podpoziomie. Przyjmuje wartości od minus L poprzez zero do plus L. Jeżeli na przykład główna liczba kwantowa wynosi dwa, to poboczna równa się jedności. Magnetyczna liczba kwantowa przybiera wartości minus jeden, zero, plus jeden. Występują orbitale P X, P Y i P Z. Na każdym jest po dwa elektrony, czyli łącznie na orbitalach P znajduje się sześć elektronów. A oto liczba orbitali i elektronów w poznanych poziomach. Przy zapełnianiu orbitali obowiązuje jeszcze jedna ważna zasada. W przypadku orbitali zdegenerowanych, to jest mających jednakową energię, najpierw umieszcza się na każdej z jednakowych półeczek po jednym elektronie, a dopiero potem dopełnia się każdą z nich drugim elektronem, który celowo zaznaczyliśmy innym kolorem. Spójrzmy na zapis zapełniania orbitali. Proszę zwrócić uwagę, że drugi elektron na dowolnym orbitalu jest zaznaczony strzałką w przeciwnym kierunku. Mówimy, że na każdym orbitalu mogą znajdować się dwa elektrony o przeciwnym spinie. W myśl zasady Pauliego atom nie może mieć dwóch elektronów, dla których wszystkie liczby kwantowe miałyby tę samą wartość. Spójrzmy na wykres energii orbitali. Orbitale o niższej energii zapełniają się elektronami szybciej niż orbitale o energii wyższej.
Pamiętając, jakiego typu orbitale występują na danych poziomach, możemy, korzystając z przedstawionego diagramu, przewidzieć kolejność zapełniania się elektronami orbitali w danym atomie. Spróbujmy wspólnie przedstawić konfigurację elektronów w atomach siarki i żelaza. Zgodnie z poznanymi już zasadami, elektrony zapełniają orbitale atomu siarki w przedstawionej kolejności. A tak zapełniają się elektronami orbitale atomu żelaza. Czym różnią się orbitale jeden S, dwa S, trzy S? Są to orbitale tego samego typu na różnych poziomach. Różnią się wielkością. Ile protonów, neutronów i elektronów zawiera atom cynku?
W poznany już sposób można wyliczyć liczbę protonów, neutronów i elektronów zarówno atomu cynku, jak i innych pierwiastków.